Jeśli ta bogata, soczysta i gorąca kanapka Cię woła, to wiedz, że jest pyszna i diabelsko łatwa w przyrządzaniu. Użyłam tu kiełbasy grillowej od Kusia i półsłodkiego palucha od Jakubca. Dodatki przygotuj dowolne, ale nie pomiń sosu. Kanapka musi nim ociekać, wiadomo. Pokrój lub grubo zblenduj ogórek konserwowy lub kiszony, cebulkę i połącz z trójcą majonez, ketchup, musztarda. Sos gotowy. Kiełbasę pokrój w dowolne plastry. Mnie kusiło, by zrobić to właśnie tak i po zgrillowaniu wyszło aż nieprzyzwoicie dobrze. Połącz składniki w dowolnej kolejności, ale zacznij od sałaty. Ona utrzyma dodatki w kanapce. Nie żałuj sobie niczego. Cebulka, ogórek, sos, kiełbasa, ta kanapka zrobi ci dzień. Kto bogatemu zabroni?